Nie uprzedziłaś mnie, że przyjdziesz do rollera.
Chciałam ci zrobić niespodziankę.
Udało ci się. Zaskoczyłaś mnie, zwłaszcza tym uściskiem.
Ale jakim?
Przytuliłaś mnie przy wszystkich.
Mm, nie pamiętam. W takim razie chyba powinniśmy trochę poćwiczyć.
Nie, Fer. Możesz mi wytłumaczyć, czemu mnie przytuliłaś?
To tylko uścisk, nic więcej.
Słuchaj, ale jak dla mnie trochę przesadziłaś. To było zbyt romantyczne, rozumiesz?
Powiedz, Matteo, czy ty nigdy nie miałeś żadnej dziewczyny? Jak chcesz, to następnym razem przywitam się tak.
Jasne, że miałem już dziewczynę.
Dobrze, a więc to normalne, że się przytulamy, trzymamy się za ręce, że się całujemy. Tak robią wszystkie pary.
Fer, przypominam ci, że nie jesteśmy parą.
Naprawdę?
Mhm.
Aj. I właśnie teraz mi to mówisz, a ja się tak łudziłam, nie wierzę. Normalnie łamiesz mi serce.
Ja mówię poważnie.
Ja też mówię poważnie. Słuchaj, Matteo, jeśli chcesz, żeby ludzie uwierzyli, że jesteśmy razem, to trzeba się trochę postarać.
Wydaje mi się, że trochę przesadzasz, bo nikt w to nie uwierzy, jeżeli przeholujesz.
Wyluzuj trochę. Jak dla mnie, boisz się, że się we mnie zakochasz.
Nie chcę, żebyś się łudziła.